Hejo widzowie, dzisiaj, dzisiaj będziemy robić takiego y, zajączka, już widzieliście po miniaturce, jeżeli wam dobrą miniaturkę wstawiłam. Takiego kurczaczka, no, zajączka powiedziałam, nieważne. Em, no i jest ze mną mój pomocnik. Em, przywitaj się. Siema.
Cześć.
Jest tu. No i w, y, tak jak już widać, prawdopodobnie widać po miniaturce, no to będziemy robić takiego y, kurczaczka. Chyba to jest kurczak. Miejmy nadzieję, że się nie pomyliłam. <laughs> No i zaczynamy od y, takiej kartka, od takiej kartki, którą musimy zgiąć, sztywnej kartki. I ja mam tutaj takie, ja wiem, że to ledwo widać, ale ja mam tutaj takie linie. Zginamy to w ten sposób. Tak, żeby tu nam zostało tak. Mm? I to się ma otwierać w ten sposób. Ym, dalej. Bierzemy białą, białą, białą kartkę. Ym, bierzemy białą kartkę. Kartkę białą jakąś. Y, te, też techniczną. No i wyrywamy ją i odkładamy na boczek. Taka kartka. Odkładamy ją na razie na boczek. Ym, no.
Tą bierzemy.
Yy, dawaj tą kartkę na trawę. No i mamy taką ciemnozieloną kartkę. Yy, to musi być inny kolor od tego. No i teraz, teraz yy, mój pomocnik mi naszkicuje trawę. A ja, a ja Was przy okazji zachęcam do subskrybowania tego yy, kanału. Yy, po, I zostawiacie yy, yy, sto łapek w górę, to robię następny odcinek z moim pomocnikiem. No dobra.
Zgadza się.
<laughs> Yy, co z tą kartką zrobić? Już Wam mówię. Rysujecie, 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 daję ołówek. Rysujecie sobie, czekajcie, bo ja autentycznie nie umiem rysować kółka. Rysujecie sobie coś takiego. Mam dwie próby, bo mam dwie strony. Ja sobie to zrobię tak. Tylko to nie może być kółko, tylko to musi być jajko, tak? To, to musimy... Kurde, trochę za małe. <laughs> Czekajcie. Um, to musi być jakieś takie. No, chyba będzie idealne. Czekajcie, tylko trochę przesadziłam. <laughs> No, to by się przydało idealnie wymienić.
To się musi zmieścić w dolnej części, jak coś.
Wiem. Ym, no tak, to się musi zmieścić w ten sposób.
Yy, więc
O, dobra, teraz będzie idealne, teraz będzie idealne. Ja wam zaraz pokażę na kamerze, o co mi chodzi.
Dobra, można chyba zaokrąglić to jajo. Dobra. Ym, no i to jajo wycinamy, ale czekajcie, bierzemy tą kartkę, no i przykładamy to jajo. No i tutaj yy, zgodnie z tym rysujemy sobie kreskę. Ok. Tak, żeby tu była na środku taka kreska. I na razie to jajko, w sensie to trzeba wyciąć. O, wezmę sobie nożyczki. No i wycinamy to jajo. Dzisiaj, słuchajcie, będzie, podejrzewam, wyjątkowo krótki odcinek, bo cztery ręce pracują, a nie dwie. Więc podejrzewam, że będzie łatwiej. Czekajcie, żebyście wy trochę tam widzieli. Dobra, robimy w ten sposób. Mamy to jajo. Powiedzcie mi, że to jest dobrze. Jej, dobra. No i teraz ma, przymierzamy to. I po tej kresce to jajo przecinamy. Dobra. I można ogólnie porobić takie, o, takie, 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 takie fajne. Takie, że pęknięte. Tylko pamiętajcie, że to jajko musi się łączyć y, z tym, z tą częścią. Dobra. Y, u mnie chyba jest dobrze. Tak, u mnie jest dobrze. Ym, teraz tak. Y, moja pomocniczka tam kończy trawę robić.
Um,
Y, trawę można sobie naszkicować na takim, takim ciemnym papierze. Ja Wam zaraz pokażę, jak bardzo ciemnym jest u mnie. Ym, y, tą całą y, trawę, o właśnie takim ciemnym. I tutaj całą taką trawkę szkicujemy. Będziemy ją wklejać przed jajem. Ym, no i czekajcie. No i y, później y, będziemy robić kurczaczka, za którego ja się w sumie teraz zacznę zabierać. Gdzie jest ten żółty papier?
tu w kocie, w kocie, w kocie, kocie jest na
Tu, dobra, mam. Mamy taki... Dobra, trawę mamy gotową. Czekajcie, ja sobie przyszykuję. Tak wygląda trawka. I ją można dać na też drugą stronę, żeby nie było widać... No dobra, dobra jest.
Czekajcie, nie.
Żeby nie było widać tych takich y, kresek. A ja właśnie szukam dla nas żółtej kartki.
Gdzie jest mój telefon?
I autentycznie, i autentycznie jestem ślepa. Bo nie mo... O! Pierwsza strona, ja jej znaleźć nie mogę. Dobra. Oj. <laughs> Dobra, nieważne. O tu. Przyczepić.
Jak będzie jakieś ciche dźwięki w tle słychać, to sorry, albo za takie nagłe przerwy. No ale życie, tak? Jakieś tam dźwięki są. Dobra, udało mi się ten papier wyrwać. To już nam będzie guzik potrzebny. To jest czerwony? Czekajcie, jest tu czerwony. Jest tu czerwony, ale dobra, no namaluję to mazakiem. To jest niepotrzebne. Mamy to. Tylko, ym, dobra, najpierw trzeba wkleić jednak jajko. Ym, dobra. No to bierzemy to jajo. Pasuje? Pasuje.
Czekaj, mogę...
Można je uciąć trochę jednak.
Czekaj.
I tu.
Już ucinam.
I tu będzie tu. Ym, dobra. Okej, chyba jest dobre. Czekaj, to się musi, to się musi łączyć, to się musi do góry, to się musi łączyć. To jest na tym? Na maksa? Tak. Dobra. <laughs> Jezu, jak to wygląda. Jest dobrze. Do, czekaj, ja sobie namaluję taką krachę.
No to przyklejamy teraz.
Okej. Yy, kleju sobie jak zwykle nie przyszykowałyśmy. Więc czekajcie chwilę. Dobra, mamy... Kurde. <laughs> Mamy to gotowe. No i naszkicowało... O Jezu, tego nie widać. Naszkicowałyśmy sobie tutaj to jakby kształt tego jaja. Jak nam tam hałasowali w tle. No i teraz przyklejamy to jajo. Hop. Przyklejamy. Smarujemy klejem. <laughs> Zauważyliście to, że ja kocham śpiewać na odcinkach? Ja też nie. Dobra, czekajcie. Teraz tak, żeby nie zepsuć tego. Widać to? Widać. Pani króliczku, proszę zejść z kadru. Dobra. I teraz zobaczcie. Pięknie. I, i jeszcze to. Ładnie w tą stronę.
Um, ja to zaraz wymażę.
Dobra, tam.
Ty sobie to przykleję, a ja tu będę wymazywać.
Trudno, brudne jest.
Wymazywać. Wymazywać. Wymazywać.
Okej.
Wymazywać.
Jest!
No dobra, mniej więcej się udało.
I tu musi być taka pusta przestrzeń. Może kiedyś ktoś z was robił. No i teraz mamy trawkę. Trawkę. Może właśnie w tą drugą stronę, żeby tych śladów ołówka nie było widać. No właśnie. A ja się zabiorę za robotę nad kurakiem. Ja od razu mówię, to mi nie wyjdzie za pierwszym razem. Dobra, szkicujemy. Tu będzie może taki kształt jajka. Czekajcie, czy on się zmieści w ogóle?
pięćdziesiąt cztery minuty do pełnego naładowania.
Okej. Chyba jest dobrze. Wait, sprawdzę.
Cześć, trawka gotowa.
Yy, idealnie, idealnie, idealnie. Mogę chociaż...
Wiesz, że jeszcze trzeba mu skrzydełka wyciąć.
Wiem. No właśnie, dlatego chyba muszę go mniejszego zrobić, jakiegoś takiego.
Nie, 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 było dobrze.
A.
Było dobrze, bo te skrzydełka mają właśnie wystawać.
Eee. Nie, dawaj to.
Y, wiesz co, nie musisz tego zmazywać, bo przecież i tak będziemy mogli na tym posmarować klejem na tej części.
Cicho. Cicho.
Ale wymasz.
No nie, bo to ma być żółty. Przecież.
Aha, a po drugiej stronie jest białe.
No. A dobra, damy radę. Czekaj, jeszcze sobie zerknę na wzór. Ale przyklej.
Proszę. I ogólnie
Równo, żeby było.
taka trawka to była wymierzona na wymiary.
Szczególnie, że... No nie muszę. Um, dobra.
No i to tak wygląda.
Tup, tup. Dobra, pięknie. I yy, czekajcie, wzór. No nie wystają te skrzydełka.
No ale zrób, przyklej głowę, ja ci pomogę, dobra?
Ym, czekajcie, wytnę mu tą y, głowę. Y, naszkicuję mu te ustka i oczko. Proszę się, panie jajko, proszę na razie na bok zejść. No i tak. Mm, czekajcie, on ma taki dzióbek. Jezu! Słodkie! Ma takie coś. No dobra, ładne. Jest ta gumka. Coś się na mnie turla. Mm. Ratunku. Dobra. Ym. I oczka ma.
Jakbyś mi dała kawałek to bym ci te skrzydła wycięła.
Dobra, odetnij sobie. Dobra, ja to będę oczywiście... O Boże. Ja to oczywiście będę poprawiała czarnym e, mazakiem, nie długopisem, w sensie nie martwcie się. Się mazakiem też można. Dobra. No i tak u mnie, <laughs> tak u mnie wygląda ten kuraczek. No i teraz, o Boże, go ledwo widać. O. I teraz weźmiemy jakiś czerwony marker, na przykład ten. Podejrzewam, że to jest jeden z nielicznych działających. I jakiś czarny. Czarnego działającego to ja mogę w tym domu nie znaleźć. Ehm. Dobra, weźmiemy długopis. Eee, nie wiem, nie, no nie mogę go znaleźć. Dobra, weźmy, weźmy ten.
To jest czarny?
To jest marker, to jest marker, no.
To jest marker.
Dobra. Ja się boję, że to jest permanentne, więc obrysuj mu te kontury. No, oczko. Żeby to nie wyglądało strasznie.
I pokolorować.
No możesz. Koloruj i kontury, kurczę. Dobra, te kontury zostaw, ale kontur, tę kreskę w środku. Zrób i kontury ust. Słodko. No i teraz ja mam to. Trochę tak średnio działa, no ale nieważne.
Mam pomysł.
No,
Mam pomysł. Średnio działa?
no nie, no dobrze w sumie.
Dobra, mamy kuraczka gotowego. Tu jak coś, zobaczcie, są kontury niego. Tak on mniej więcej wygląda. No i teraz wycinamy. Dobra, jak my będziemy wycinać, to ja to, to wiecie, ja zatrzymam, widzimy się jak wytniemy. Słuchajcie, jesteśmy już mniej więcej przy końcu pracy. Zrobiłam takimi fajnymi mazaczkami takie kwiatuszki na końcach, trawki. No i zrobiliśmy grzywkę, mini grzywkę. Lecimy dalej, czekajcie na nas. Dobra, ogólnie to porobiłam takie kropki, takimi y, kolorowymi, jakkolwiek to nazwać. Ym, no i, no i y, ten, Przycze- przykleiłam y, włoski kurczaczkowi. Y, no i przyklejamy mu skrzydełka.
Nie jest wam zimno tutaj?
Nie.
Bo ja tak okno rozstrzeliłam. Jeszcze drugie.
Jeszcze drugie. Dawaj. Trochę pod jajo. No i robimy górę. A, no i jeszcze tutaj trzeba napisać y, wesołego Alleluja. Czekajcie, zrobimy nad tym. Dobra, wyłączę. Dobra, mamy gotowy napis wesoł... Czekajcie, bo to inaczej widzicie. No ale w każdym razie wesołego Alleluja. No i teraz będziemy... Czekajcie, żeby to się nie rozmazało. Będziemy jeszcze ozdabiać górę pisaneczki.
Wesołego.
<laughs> Ła! Dotknęłam. Będziemy ozdabiać górę pisanki em, kropkami takimi, tymi takimi, jakkolwiek to nazwać. Pyk, pyk.
Brokatowe mazaki możesz powiedzieć.
No raczej to nie jest mazak, ale nieważne.
Brokatowe pisaki.
No, coś takiego. Dobra, hop, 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 hop. No i e, ostatnie dwa kolory, bo jeszcze mam niebieski. Wiecie, to chodzi o to, żeby to było jak najbardziej kolorowe. Ok, jeszcze tu. No i teraz uwaga, bo to kubka tak zwanie. O, jednak nie. O, tak opornie leci. Okej. No i teraz tu jeszcze można dorobić jakieś słoneczko. Dobra. I bierzemy coś żółtego, na przykład to żółte. I, a to jest zielone, sorry. <laughs> I okej, mam. Kolorujemy. Trochę będzie coś podobnego typu niebieski, ale nieważne. Kolorujemy słoneczko.
No i oto, słuchajcie, jest efekt końcowy.